Pułkowniku Vargas.
Dyrektor Laswell! Myślałem, że jesteśmy na ty. Sprawa musi być poważna.
Otóż to, potrzebuję pomocy, Alejandro.
O co chodzi?
Kartel Las Almas przemyca przez granicę irańskiego terrorystę.
Laswell, terroryści nie przekraczają południowej granicy.
My to wiemy, oni to wiedzą i właśnie dlatego to zrobią. Musimy ich powstrzymać.
Kto jest moim celem?
Major Hasan Zajani.
Zrozumiałem. Kiedy?
Dziś w nocy. Podpięłam się do drona. Mam wszystko na widoku. Masz ruch w okolicy, Alejandro.
Migranci są w wodzie. Patrol graniczny w akcji.
Kartel używa migrantów do dywersji. Nawet teraz mogą szmuglować Hasana.
Przyjąłem. A gdzie jest F B I?
Będą za około godzinę. Teraz mamy tylko was.
Czekaj. Rodolfo, migranci to tylko dywersja. Nasz cel się przemieszcza.
Prawdopodobnie przekroczyli rzekę w łodzi. Trzeba ją znaleźć.
Orale, robi się warta.
Alejandro, Hasan nie może przekroczyć granicy.
Zrozumiano, bez odbioru.
Jak mu się uda, to w Stanach nie mamy żadnej władzy.
Sprawmy, by do tego nie doszło.
Patrz, pułkowniku, tam, na północy.
To ich łódź. Stań tu. Escucha. Kartel szybko przemieszcza Hasana.
Możemy ich złapać, nim przekroczą granicę.
Przyjąłem. Mur jest przed nami. Szykuj się.
Kartel Las Almas działa z Iranem. To ci nowość. A jak przekroczy granicę?
Zmiana taktyki. Słuchaj. Naliczyłem cztery cele. Zgaś światło. Widzę Hasana na murze.
Kurwa, przekroczył granicę.
Nie możemy go zgubić. Musimy wkroczyć. Czysto!
Czysto.
Warta! Cel przekroczył granicę. Jest w ruchu. Ścigamy go.
Pułkowniku, odradzałabym. Nie macie pozwolenia i pomocy w tym obszarze.
Wiem. Naciskaj F B I i skontaktuj się z miejscową policją. Bez odbioru. Rodolfo, użyj drabiny! Ruchy!
Widać cel?
Niestety, uciekł.
Ruszajmy za nim. Szybko. Kartel pewnie ukryje go w dziupli gdzieś w mieście. Musimy ją namierzyć.
Przyjąłem.
Hasan ma tu dużo więcej przyjaciół niż my. Uważaj.
¿Quieres que te mate, gringo? Entonces retrocede.
Hasan poszedł tędy. Chodź.
Ktoś tam jest.
Tędy!
Ej! Co ty wyprawiasz?
Siły specjalne, nie wychodź!
Wracaj do środka.
O chuj!
Podwórze czyste. Naprzód! Dom na rogu.
Tak, widzę.
Otwórz. Osłaniam cię. Słyszycie? Do drzwi. Wchodzimy ludziom do domów nieproszeni. Siły specjalne!
Siły specjalne!
Chcesz oberwać?
Rzuć broń!
Pierdol się!
Cofnij się, kurwa, już!
Dobra, nie strzelaj! Nie strzelaj!
Przez dom przychodzili faceci. Dokąd poszli?
Tam poszli!
Rodolfo, idziemy. Hasana tu nie ma. Musimy ruszać. Warta, jesteśmy na rogu Flores i Barajas. Cel kieruje się na zachód do dziupli.
Zrozumiano. Wysyłam do was miejscową policję.
Przyjąłem, bez odbioru.
Oigan! ¡Está por allá! ¡Oigan! ¡Los veo!
Patrole kartelu! Rozwalić ich! Czysto!
Czysto.
Patrz, poszli tędy. W porządku?
No nic, co z tobą?
Mogę ruszać. Tędy.
Być może Hasan został sam.
Nie na długo. Idealnie.
Siły specjalne na ziemię!
Wypierdalać mnie z domu!
Nie skrzywdzę cię! Szukam bandyty! Szlak! Zostań z nimi!
Przechodził tędy facet. Gdzie jest?
Stać!
Jesenia!
Ręce do góry.
Ej, ej, kurwa, zostawcie ją!
Ani kroku. Mów, gdzie jest.
Na zewnątrz! Pobiegł do dziupli!
Gdzie jest ta dziupla?
Niebieski, piętrowy dom, na końcu ulicy. Okej, macie co chcecie! Idźcie stąd!
Zastanówcie się nad przeprowadzką. Rodolfo, idziemy.
Tak jest.
Miejscowa policja. Laswell się postarała.
Rzucić broń, już kurwa!
Rób co mówi.
Kurwa, rób co każę, albo cię zastrzelę!
Wyjaśnimy to potem.
Zrozumiano? Chodź tu do mnie! Chcę widzieć twoje ręce nad głową!
Jestem pułkownik Alejandro Vargas, siły specjalne. Ścigamy terrorystę.
Gomez, czekaj. Ci goście są od niej. <laughs> Łatwo was pomylić ze zbirami kartelu. Gdzie wasz podejrzany?
Śledziliśmy...
Kolejni dwaj. Atakujemy, gdy podejdą.
Rodolfo, vamos! Trzymać ogień! Sprawdź wnętrze, ja obstawiam wyjścia. Wchodź, ja osłaniam z zewnątrz.
Wchodzę.
¡Guillermo! ¡Policía! ¡No disparen! ¡No disparen!
Uwaga na okna.
Idę na piętro.
Spalić wszystko. Wiesz, kim ja jestem?
Terrorystą, pendejo.
Żołnierzem. I właśnie walczę. Nie. Niech płonie, jak płoną gorbrani.
Hej, widzę dym! Jak sytuacja? Rodolfo! Schodzę!
Pułkowniku, nie! Nie przeżyję!
Rodolfo, gdzie jesteś?
Posłuchaj mnie, Hasan uciekł! Będą chcieli go przenosić.
Rudy!
Transportują coś przez Atlantyk. Jest statek z jakimś ładunkiem.
Wytrzymaj, bracie!
Mam cię!